Siemaneczko i zapraszam na kolejny teścik. Dziś sobie przetestujemy Krachmeny Small H jeden. To jest ta mniejsza wersja tych większych Krachmenów. trzydzieści sztuk w tym opakowaniu się znajduje, jak widzicie. Boki opakowania, Krachmen. Tak to się prezentuje. Przechodzimy sobie do tyłu. No i tutaj tak, certyfikat jeden trzy dziewięć pięć. Tutaj mamy właśnie instrukcję w języku polskim. H jeden petarda hukowa, trzydzieści sztuk, klasa trzecia. Yy, zasady bezpieczeństwa oczywiście to jest bardzo ważne, tylko do stosowania na wolnym powietrzu. Yy, nie używać pod wpływem alkoholu, produkt dla osób powyżej osiemnastego roku życia, produkcja chińska, niestosowanie się do instrukcji grozi kalectwem lub śmiercią. Także pamiętajcie o bezpieczeństwie. No i co, myślę, że krótkie cięcie i zaraz przechodzimy do omówienia pojedynczej sztuki. No i tak się właśnie prezentuje nasza petardka, bardzo malutka. E, jakieś informacje na niej? E, no, z tą ostrością teraz to... E, <laughs> to chyba nawet nie będzie tu widać za bardzo. Krachmen. E, chciałem wam tylko powiedzieć, ile to ma e, neku na sztukę. E, klasa trzecia to jest zero przecinek dziewięć gram na sztukę dokładnie e, posiada ta petarda. Mm, jakość wykonania. Z tyłu gipsik. Troszeczkę po brudzie, ale mniejsza. Jeżeli chodzi o lącik, no tak, minus wiadomo, nie ma plastikowej zatyczki. Także jeżeli ktoś oberwie, no to będzie boleć. Jeżeli chodzi tutaj o lącik, już wam to pokażę. Mm. Może tak zrobimy. No, tak właśnie się prezentuje lącik. Długość myślę, że na pewno na plusik. No ale osadzenie już tak troszeczkę nie bardzo. Zobaczymy, jak to się po prostu będzie spalać. Starczy już tego gadania, także co, myślę, że przechodzimy już do testów. Jeżeli chodzi o testy, no to yy, będą takie po prostu jak zawsze. Test na puszce versus woda, cztery sztuki. No i później oczywiście sprawdzajcie pojedynki petard, bo troszkę tych szorcików leci. Także co, lecimy już z testami.
No i jeszcze myślę, że sobie nagramy taki teścik właśnie w tym piasku, że tak powiem. Zobaczymy, jakie to po prostu wyrządzi szkody. No i na koniec cztery sztuki naraz. No i okej. Testy mamy już właśnie nagrane. Nie wiem, ode mnie. Myślę, że taką ocenkę sześć z minusem bym im dał na dziesięć. Dajcie znać w komentarzu, co po prostu o nich sądzicie i tak dalej. Strzelcie też jakąś łapeczkę. Subskrybujcie. Dziękuję jeszcze raz za subskrypcje wszystkie, bo widzę, że to fajnie po prostu idzie w dobrym kierunku. Ostatnio zresztą widzicie, że nie nagrywam testów już codziennie. No niestety praca i obowiązki, także już troszeczkę mniej tego czasu mam po prostu na nagrywanie. Ale co? I tak będę nagrywał w weekend. Moja pasja, także lecimy cały czas z tym dalej. Eee, sprawdzajcie jeszcze raz. No, na pojedynki petard. <laughs> Sprawdzajcie jeszcze raz pojedynki petard, bo za niedługo właśnie wlecą szorciki. Także chyba to by było na tyle i dzięki jeszcze raz za oglądanie.